Medytacja uspokajająca, powrót do serca. Witaj w tej medytacji, która pomoże Ci odnaleźć spokój i harmonię. Dziś skupimy się na odprężeniu ciała i umysłu, abyś mógł poczuć się lepiej i bardziej zharmonizowany. Znajdź wygodne miejsce, w którym będziesz mógł się zrelaksować. Usiądź lub połóż się w wygodnej pozycji. Zamknij oczy i pozwól sobie na chwilę odprężenia. Daj sobie czas na to, by poczuć się komfortowo w tej przestrzeni. Oddech. Skup się teraz na swoim oddechu. Weź głęboki wdech przez nos, czując, jak powietrze wypełnia twoje płuca. Przytrzymaj oddech przez chwilę, a teraz powoli wydychaj przez usta. Poczuj, jak każdy wydech przynosi ulgę i odprężenie. Powtórz to jeszcze kilka razy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Z każdym wdechem wprowadzaj do swojego ciała spokój i harmonię. Z każdym wydechem uwalniaj napięcia i stres. Pozwól, aby twoje ciało stało się cięższe i bardziej zrelaksowane z każdą chwilą. Gdy wdychasz, wyobraź sobie, że wciągasz do swojego ciała jasne, złote światło, które wypełnia cię pozytywną energią. Z każdym wydechem wyobraź sobie, że uwalniasz ciemność i ciężar, które mogą cię obciążać.